Między 19 chyba a 20. Gdzieś oni tam, dokładnie, gdzieś oni się tam poszli przejść chyba, jakaś dwójka chłopców, tak.
Jakieś chłopacy byli, nie wiem, ci co wodzą tutaj.
No ja nie wiem, no i to gdzieś tam leżało chyba przy brzegu i...
Około 10 lat leżało, tak i to więcej nic tu nie krąży po tej wsi.
A podejrzewacie, czy ja to mogła być głowa tutaj ktoś z waszej miejscowości gdzieś zaginął?
A no nic, no raczej to nikt tu nie zaginął. Jak to 10-letnia, to musiało być, wiadomo, 10 lat temu gdzieś ktoś zginął, może i nie wiadomo jak to było.
W sobotę wieczorem około 20:30 oficer dyżurny został poinformowany przez mężczyznę, że w kompleksie leśnym w podmokłym terenie bagiennym w okolicach miejscowości Kępa w gminie Ślesin odnalazł niekompletną czaszkę ludzką w stanie częściowego rozkładu. Na miejsce udali się policjanci wraz z panią prokurator. Czaszka została zabezpieczona w prosektorium Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Koninie do dalszych badań identyfikacyjnych. Pies nie znalazł nic na miejscu. Dzisiaj około 10 przyjadą kolejne dwa, także wyszkolone do poszukiwania ludzkich szczątków. Poszukiwania będą dalej prowadzone.
Spekulacje to są różne, no wiadomo, jak wszędzie, no różnie, że tutaj jakaś tam, no nie wiem, kobietka kiedyś tam zaginęła, nie wiem, 6 czy 8 lat temu, tak?
No jak spekulują, no.
Że być może to ona.
Teraz to się różne rzeczy zdarzają, także no wszystko możliwe, nie? Inni niech wyjaśniają i do tego dochodzą, nie?